Dziś zabieram Was do świata rekordów, takich, które wyglądają jak złamane prawa fizyki. Od biegów przez koszykówkę aż po piłkę nożną. Te osiągnięcia przeszły do historii i wiele wskazuje na to, że już tam pozostaną na zawsze. 2 marca 1962 roku Wilt Chamberlain zrobił coś, co wydaje się kompletnie nierealne. 100 punktów w meczu NBA. W erze intensywnej obrony i analityki nikt nawet nie zbliżył się do tej granicy. Ten rekord jest tak święty, że koszykarze sami mówią, to się już nigdy nie wydarzy. Michael Phelps nie tylko wygrywał, on zniszczył rywali. 23 złote medale olimpijskie. To wynik, którego nikt nie powtórzy, bo nie ma już tyle konkurencji ani tylu startów, by nawet zbliżyć się do jego dominacji. Phelps to osobna liga. Usain Bolt jest absolutną ikoną szybkości. Rekord 9,58 z 2009 roku to coś, co eksperci określają jako szczyt możliwości ludzkiego ciała. Od 16 lat nikt nawet nie dotknął tej bariery. By pobić Bolta, człowiek musiałby przestać być człowiekiem. Boks to sport, w którym przegrywają nawet najwięksi, ale nie Floyd Mayweather. Kariera zakończona bilansem 50-0. Nigdy nie znokautowany, nigdy nie złamany. Dyscyplina, technika i perfekcja defensywy na poziomie, którego nikt po nim nie powtórzy. Djokovic to najbardziej utytułowany tenisista w historii. 24 tytuły Wielkiego Szlema to rezultat, który bije wszystkich. Federera, Nadala, kogokolwiek. Jego dominacja trwała kilkanaście lat i może się już nigdy nie powtórzyć. I wreszcie numer 1. Rekord tak absurdalny, że wyglądający jak żart. Robert Lewandowski w meczu z Wolfsburgiem zdobył 5 goli w 9 minut. To nie jest rekord futbolu, to jest rekord fizyki, mentalu i czystego szaleństwa. Prawdopodobnie już nikt nigdy czegoś takiego nie powtórzy.